Dzień dobry kochani. Dzisiaj kolejny dzień. Kończymy kolejny, skończyłem ja w sumie, <laughs> ja skończyłem ten dzień, 9 wczoraj, dzisiaj zaczął się dzień 10. Bez rewelacji, może tylko jedna taka, że zamiast 100 gram spadło mi 200, czyli dochodzimy do wagi 75, co mnie z jednej strony cieszy, z drugiej strony nie przeszkadza mi, nie zwracam na to uwagi. Powiem Wam, że tą wagę, którą osiągnąłem już do tej pory, jest dla mnie zadowalająca, więc każda waga w dół będzie tylko dodatkowym plusem tej całej sytuacji, której doświadczam. Cieszę się, bo tak naprawdę to wszystko stało się dzięki relacjom i w sumie tak naprawdę dzisiaj o tych relacjach, tak naprawdę masło maślane, chciałbym o tych relacjach właśnie trochę powiedzieć. Relacje. Pierwsza relacja, jakie mamy na myśli, to relacje rodzinne, te najbliższe. Mąż, żona, ojciec, matka, dziadkowie, dzieci. To te relacje. Są bardzo ważne w naszym życiu i na nich się głównie skupiamy, ale to nie są jedyne relacje, które występują. Tak naprawdę jesteśmy zwierzętami bardzo społecznymi. Uwielbiamy rozmawiać i nawiązywać nowe kontakty. To jest całkowicie naturalna rzecz, to nie ma nic z tym złego. Zwierzęta też między sobą wymieniają się wizytówkami w cudzysłowiu i poznają każdego dnia. Więc jakiekolwiek zamykanie się na jakakolwiek brak otwartości, no może być tutaj przeszkodą, znaczącą przeszkodą. Tak jak widzicie, ja staram się nad tym cały czas pracować i staram się być zupełnie otwartą osobą na każdego typu relacje. Natomiast te relacje czasami są trudne. Czasami są trudne. Wymagają od nas wiele cierpliwości, pokory, nauczenia się wielu rzeczy, wielu rzeczy, bo to jednak nas rozwija w jedną i w drugą stronę. Obie strony są dla siebie i uczniami, i nauczycielami, i ta relacja, którą budujemy, uczy nas tego wszystkiego. Uczy nas komunikowania się ze sobą na różnych poziomach, bo nie z każdą osobą można rozmawiać na te same tematy, tak? Każdy ma inne zainteresowania, każdy ma inne pole, w którym funkcjonuje, inną płaszczyznę. Dzięki relacjom jestem tutaj, w tej chwili. Relacje dostarczyły mi wiele wiedzy, książek, wiedzy takiej czytanej, wiedzy przekazywanej z ust do ust. Te relacje mnie wiele nauczyły. Ja kiedyś starałem się być osobą niesłuchającą, osobą, która wiedziała zawsze wszystko najlepiej. Teraz jestem osobą, która przyjmuje, że może mieć braki w jakiejś wiedzy. Co więcej, mogę mieć niepełną wiedzę, co oznacza, że otwartość na relacje i nowe informacje spowoduje, że zmienię zdanie na dany temat. Biorę to pod uwagę, jak najbardziej akceptuję, że mogę się w jakimś temacie mylić.
Tak jak na przykład w niejedzeniu. Albo w relacjach. Chociaż powiem szczerze, że te kilkadziesiąt lat życia pokazało mi, udowodniło, że relacje to jest podstawa. Relacje niosą ze sobą wszystko, co nam jest potrzebne. Wszystko. Relacje wykorzystujemy nie tylko w domu, w pracy, w szkole. Wykorzystujemy to na ulicy, wśród sąsiadów. Relacje są wykorzystywane wszędzie. W bibliotece, w autobusie. Nawet nawiązując krótką rozmowę w autobusie z jakąś osobą, nawiązujemy de facto relację. Niektórzy myślą, że relacja musi być bardzo zwężona, bardzo taka silna, długa, trwała. Powiem Wam, że im częściej rozmawiam z ludźmi, tym częściej okazuje się, że relacje można nawiązać w kilka minut. Nie potrzeba na to wiele czasu. Relacja to jest taka magiczna rzecz, ni emocja, ni przepływ energii, który mówi nam, kim dla siebie jesteśmy, w jakim stopniu możemy sobie pomóc, wesprzeć się. I bardzo często podczas tych pierwszych rozmów, pierwszych minut rozmowy okazuje się, że możemy wyjaśnić sobie, na jakich płaszczyznach będziemy działać i jaką wartość sobie przekażemy. Dlatego mówię tyle o relacjach, cały czas o tym powtarzam. Osoby, które na relacje są jeszcze zamknięte albo w jakiś sposób się ich obawiają, mają jakiś lęk, zachęcam do tego, żeby wychodziły ze swojej strefy komfortu, żeby wychodziły do ludzi. Owszem, zdarzają się sytuacje, gdzie te relacje trafimy na osoby, które podobnie mają raczej pesymistyczne nastawienie i mogą zareagować w ten albo inny sposób na taką próbę, ale nie należy się tym zrażać. Jest wokoło mnóstwo ludzi pozytywnie nastawionych, otwartych, którzy chcą porozmawiać z drugim człowiekiem, że naprawdę, naprawdę warto to robić. A bardzo często okazuje się, że takie kilka słów, ciepłych, dobrych słów z samego rana mogą odmienić czyjeś życie. Po prostu. Zwróćcie chociażby uwagę, jak wyjeżdżacie rano samochodem z podwórka, spadł śnieg, trzeba odśnieżyć, już jest mała irytacja, no bo czas ucieka, tu brama się zacięła, śnieg leży na podjeździe, trzeba uważać, a tu jeszcze sąsiadka wychodzi z psem na przykład i zachodzi nam drogę. Już pojawia się dodatkowy punkt, który buduje nam emocje i możemy tą relację zepsuć poprzez wybuch irytacji. Możemy powiedzieć, a co pani mi tutaj wchodzi w drogę, tak? No i zepsujemy cały dzień i sobie, i sąsiadce. A może jest to po prostu starsza osoba, która obawia się wejść na chodnik, który jest przykryty śniegiem i poświęcenie jej dodatkowej minuty czasu i pomoc w przejściu przez ten śnieg z tym psem spowoduje, że zrobimy sobie i jej bardzo dobry dzień.
Tego Wam życzę. Wspaniałego dnia, nawiązujcie relacje, bądźcie otwarci i uśmiechu na cały dzień Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.